Budynek po byłej szkole w Klęczkowie przejdzie generalny remont. Firma za niego odpowiedzialna ma na to tylko 4 miesiące, ale zapewnia, że da radę.
Przed chwilą podpisałem umowę z firmą KIM na remont budynku w Klęczkowie. Cała inwestycja została podzielona na dwa etapy. Jest to pierwszy etap, prace budowlane. Drugi etap, jesteśmy w przygotowaniach, będziemy niedługo ogłaszali przetarg na wyposażenie, więc zostało to podzielone ze względu na to, żeby łatwiej było to wykonać. Okres tej pierwszego etapu to jest 4 miesiące, naprawdę bardzo krótki czas, ale z wypowiedzi szefa firmy twierdzą, że nie ma problemu, że w terminie się wyrobią. Jest to do końca praktycznie sierpnia. Później okres 3 miesięcy to jest po drugim przetargu wyposażenie całe naszego budynku. Oczywiście też już złożyliśmy dodatkowy wniosek na zagospodarowanie wokół budynku do lokalnej grupy działania. Mamy nadzieję, że te pieniądze dostaniemy, chociaż to proporcjonalnie dosyć mało w porównaniu z tym, co mamy wydać. Jest to około 160 tysięcy, a kosztorys opiewa na 400 tysięcy. Mam nadzieję, że po przetargu to troszeczkę będzie mniej, ale tu w tych pieniądzach oczywiście chcemy zrobić porządną scenę, gdzieś ławeczki, jakieś kosze, nowe ogrodzenie, oczywiście takie pomieszczenia dla kół gospodyń, żeby już nie rozstawiały namiotów, tylko jeżeli będzie potrzeba, to tam będą mogły sprzedawać swoje pyszne, pyszne produkty. Koszt pierwszego etapu to jest 2 miliony 600 złotych.
Nowe Centrum Kultury w gminie Działdowo ma szansę ruszyć jeszcze w tym roku. Trzymamy kciuki.